Nasze pole energetyczne, czyli aura, jest niezwykle dynamiczne i natychmiast reaguje na nasze myśli, emocje i działania. Nie potrzebujesz skomplikowanych rytuałów, aby zmienić swoje wibracje. Czasami prosty, świadomy akt może skalibrować całą twoją energię w ciągu jednej sekundy. Pierwszą rzeczą jest przyjmij postawę szczerej wdzięczności. Kiedy czujesz się przytłoczony, niespokojny lub nastawiony negatywnie, zatrzymanie się i znalezienie jednej rzeczy, za którą czujesz głęboką i szczerą wdzięczność, natychmiast zmienia częstotliwość. Może to być słońce na skórze, zdolność oddychania lub wspomnienie bliskiej osoby. Drugą rzeczą jest radykalnie zmień postawę ciała, energia podąża za formą. Jeśli jesteś zgarbiony, z opuszczonymi ramionami i spuszczonym wzrokiem, twoje pole energetyczne kurczy się i słabnie. W chwili, gdy wstajesz, prostujesz plecy, unosisz brodę i otwierasz klatkę piersiową, wysyłasz potężny sygnał do swojego układu nerwowego i aury. Na koniec szczery uśmiech to narzędzie do natychmiastowej przemiany. Nawet jeśli na początku się wymusisz, fizyczny akt uśmiechu może oszukać mózg i wyzwolić endorfiny, hormony szczęścia. Uśmiech to jeden z wyrazów o najwyższych wibracjach. Uśmiechając się do nieznajomego, do swojego odbicia w lustrze czy po prostu do powietrza, nie tylko zmieniasz swoją wewnętrzną chemię i podnosisz poziom energii, ale także wywołujesz efekt domina pozytywnej energii, która może wpłynąć na otoczenie. To natychmiastowa, prosta i niezwykle potężna zmiana stanu. Polub film, udostępnij go i zasubskrybuj nasz kanał.